O, o, o. Stahlerner Schützen dostał w plecy. I tyle z niego było. Ugh, jeszcze. <laughs> Rozjechali tego trupa. Masakra. I wszyscy do domu. No i zaczyna nam się bitwa na żywo, wybłagana od Nariko tak naprawdę, tylko nie wiem, kim jest Misty, nie wiem, czy to jest ktoś z naszych, czy nie, nie mam pojęcia, ale walczą jeden na jeden. Nariko wreszcie tutaj, jako że nie skomentowałem od pięćdziesięciu lat jego tam, że tak powiem, yy, wspaniałych gier, które trwają zdecydowanie zbyt długo, no to, to tutaj ma chociaż na żywo można go skomentować, zobaczyć. No to patrzcie na to. U S A kontra Wehrmacht, takie poziomy świetne. I doktryny, już wybrane od razu. Doktryna wojsk elitarnych, granaty hukowe, strzelcy piesi, oddziały szturmowe, strateg pancerny i jazd tygrysów i takie oto rzeczy.
Załoga M G czterdzieści dwa w gotowości.
A tutaj kompania strzelców. No wiadomo, ten lepszy Easy Eight, łatwa ósemka, budowanko, miotacze ognia i takie tam głupoty, transporterieren i ostrzał z białym fosforem.
Nowy oddział grenadierów w gotowości.
Smacznego. No, więc mają świetne teksty. Ja, ja, ja. Czego tam? Ja, ja, ja. Ale ja, ja, ja. Ale ja, ja. No właśnie. Meczu szuka maksymalnie dwie minuty. To musiałbym zobaczyć na jakichś statystykach gdzieś. Tylko ciekawe skąd właśnie. No, ale to takie właśnie wydaje mi się, że raczej hardcore'rzy, nie? Że to nikt z nowych tam nie gra, tylko ludzie, którzy grają tylko w to. A ty co, czemu nie strzelasz, stary? Nie, on strzela, patrz jak fajnie. Narikowskie jednostki piechoty nauczone. Tak Nariko pewnie też strzela na strzelnicy. Psz, psz, psz. Stojąc w miejscu.
Wróg próbuje zająć jeden z naszych punktów.
Trzeci oddział strzelców, trzy oddziały grenadierów. Coś tutaj ciekawe, trochę takie dziury zostały na jego terenie, ale okej. Tutaj jakiś nadchodzi atak, ale właśnie co będzie?
Gotowa do akcji.
Odcięcie. Szykuje się niezłe odcięciunio całej lewej flanki. No i tutaj dla Mistiego już płynie paliwo, natomiast Nariko, no teraz zdobył, no ale co mu to da, skoro zaraz będzie cięciunio. Strzelanie z biodra, strzelanie z pupy, strzelanie z palca. Co tu robią ci strzelcy? Da, ci są tu, tu i tu. Hmm. Idą na jakąś flankę chyba, czyli Nariko nawet myśli, patrzcie. Postanowił oflankować tutaj to coś. Nie wie, że to tu jest. Ale wystarczy, że ten K M się ukryje w domku, no i cała ta przygoda już się skończy.
Bunkier został przekształcony. Wróg zajmuje nasze tereny.
Jestem mega ciekawy tego Wikingera. No potem sobie skomentujemy Wikingera pewnie. Zobaczymy. Tylko od razu mówię, że nie będę tam nic ogarniać, bo nigdy nie grałem w Wikingera. Więc może być śmiesznie. To wy będziecie musieli mi pomóc, widzowie. Zwłaszcza, że Wikinger też nie jest przyzwyczajony do komentowania. Przystosowany nawet.
No i znowu wszystkie jednostki piechoty amerykańskiej. C K M! No, Nariko tutaj wiadomo, nie gra jako Z S R R, ale też zdecydowanie taktyki takie trochę radzieckie, nie? Puszcza po prostu naprzód swoje jednostki. Ledwo przeżyli.
Właśnie odcięto nam linię zaopatrzenia.
Ciekawość to pierwszy stopień do piekła. Gdyby nie ciekawość, to byśmy dalej żyli, kurde, w jaskiniach i bez koła nawet, i bez pochodni, bez zapalniczki i, i papierosa. No właśnie, więc ciekawość jest ważna. To tylko tak, tak, tak się tego ksiądz tak mówi, żeby tam się nie interesować, co robi za sułtanną i tak dalej z tymi ludźmi. To jakieś wymiany na daleki dystans. Ciekawe, czemu nie ukryli się za ławeczką. A to jakieś taktyki narikowskie. I ledwo żyje, T K M został zadymiony, co ciekawe, przez pana porucznika.
Zwiększono możliwości produkcyjne.
I ucieczka, ucieczka, ucieczka. O, mieli szczęście, wyszli tędy. Właśnie problemem Narika jest to, że on bardzo lubi te oddziały puszczać jedną wielką falą, nie? A to, to jest po prostu kontrolę się traci na tym wszystkim. Patrzcie na to. Tutaj może pójdą na wrogie paliwo, już ktoś dawno powinien iść. To oddziały tutaj uzupełniane dopiero teraz. Nie ma ambulansu, który już się nadjeżdża. A to jest problem Narika. <clears throat> Za tego naszych czasów tego nie było i ludzie żyli. O, żyli. Co tylko co to za życie było, prawda? Jak tam trzeba było budować piramidy i cię tam biczem po plecach bili, to było dobre. Z Pokemonów. Piechota wroga. Proszę się schować za tym murkiem. Właśnie, pan porucznik lubi nawet taki średnio bliski dystans, ponieważ sam model porucznika ma właśnie tego Thompsonka, nie? I uniknięty bardzo ładnie granacik. Bloby kontra, no jest, mamy to. dwa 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 nadjechał. Strzelcy są już tutaj, możliwości mają rzucenia tym granatem nasadkowym, Pepans. Ale wydaje mi się, że Misty będzie kontrolować właśnie dwa dwa na razie bardzo ładnie, żeby ci strzelcy nie zbliżyli się na taką odległość. Ilu ich jest? Za dużo. Eee.
Wróg próbuje zająć punkt.
Ciekawe rozłożenie K M-ku. I jeszcze ciekawsze właśnie tutaj zlagowała gierka. Stanie w miejscu tymi jednostkami piechoty właśnie tylko po to, żeby rzucić ten granat Pepans i... O, został odstrzelony w odwrocie. Niestety, jak widzicie, tu jest czerwona osłona, czyli jednostki dostają więcej obrażeń, bo nie mają żadnej osłony na, na środku drogi i przypłacili to życiem. No na razie masakryczna tutaj decyzja ze strony Nariko, kosztująca go całą jednostkę. Mm, jakie zasoby ludzkie Narika, bo on też ma tendencję do zbierania bardzo dużych ilości tego bajeru.
Tracimy jeden z punktów.
Kolejni strzelcy tutaj nadchodzą, czołg lekki nadjeżdża, no taki ciekawy przeciwnik dla tego dwa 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 i działo P-Panz dla Niemiec. No Niemcy się spodziewają tego, że niedługo coś tutaj przyjedzie. O, jeszcze salwa aktywowana, ale to też chyba nic nie da. Musieli przeładować, ale nie fart, ale jednak ostatecznie fart. Jezus polosował dobrze.
Właśnie odcięto nam linię zaopatrzenia.
I oddziały grenadierów z zestawem strzelców pieszych. Bardzo to jest fajne. Granat ogłuszający mają, mają zwyczajny granat, przesłuchiwanie rannych i przede wszystkim Gewery czterdzieści trzy, które są niezłe właśnie na średnim i bliskim dystansie i mają o wiele mniejszą karę do prowadzenia ognia w ruchu. Idealne do gonienia jednostek, nie? Tutaj pan K M, jego przyjaciel. Co to w ogóle za skin, nie? Taki osrany jakby. Tak jakby ktoś popiół na niego rzucił. Śmieszne. O, miotacz ognia. Jezu, to miotacze ognia w trójce, nie? To jest tragedia. Są zbyt mocne, ale bardzo ładne. Bardzo ładny ogień jest w trójce. To muszę im przyznać, że tam pewnie dużo, dużo pracy grafików na to poszło. Nine, nine. No jednak drugi poziom doświadczenia tej drużyny strzelców pewnie też im daje sporo przewagi w tej bitwie.
Wróg próbuje zająć jeden z naszych punktów.
Punkt zdobyty, no i to chyba koniec tego dwa dwa dwa, nie? O, został użyty pierd dymny, strateg pancerny za trzydzieści amunicji. No ale raczej amunicja to nie problem. I pojawili się też szturmowcy od razu wyposażeni w zestawy M P Fyrcyś. Czteroosobowy skład komandosów niemieckich. Można ich przede wszystkim z dowolnego miejsca na mapie wytegować, jeśli to jest pusty domek, nie? Czyli na przykład właśnie z tej kanciapy. Można ich zespawnować. Już widzę, dlaczego tak się boi jeden na jeden z obcymi. No, jedynym problemem właśnie tutaj tych y, szturmowców jest to, że raczej bez Panzerschrecka nie mają zbytnio y, tutaj możliwości, żeby walczyć z pojazdami wroga, no ale kolejne odcięcie. Nariko przegra na zasoby, nie? Patrzcie na ten przychód, czterdzieści pięć do trzynastu. Nariko w tej grze już prawdopodobnie nigdy żadnego czołgu nie przyzwie. To jest jeden, jedyny jego pojazd tutaj. Dostał na urodziny zabawkę. Czołg Stewart. Działo Pepans. Loden. I tylny pancerz trafiony, uwaga. Pam, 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 pam. Nie, zabierają do tyłu. Nie, do przodu. <laughs> Dlaczego do przodu? No właśnie.
Chce przejąć naszą strefę.
Tutaj chłopaki z gewerami. Uaa! Został użyty nawet sprint, nie wiadomo po co. Żeby chyba podbiec do osłony, no ale wiadomo, gewery. czterdzieści trzy ich tutaj <laughs> rozpaćkają.
Dobra, cisza, radio coś odbiera.
<laughs> Radio coś odbiera. Ciekawe co tam Nariko im mówi przez to radio, nie? Wygrywajcie, dlaczego przegrywacie? Kurde mol. To byłoby dobre, gdyby tak, tak odbierali w tym radiu. Nawet nie ma jednostek tyłowych, nie? Mimo że ma na to, że tak powiem, zasoby ludzkie, żeby przyzwać te jednostki, no to... O, granat, kąt, granat ogłuszający? Nie, zwyczajny to był.
No, mimo że Nariko tutaj ma możliwości, żeby te jednostki tyłowe przyzwać, to zdecydowanie coś tutaj nie gra.
Nieprzyjaciel zajmuje nasz sektor.
O, panie poruczniku. O, o, o. Stählerner Schützen dostał w plecy. Eliminacja. O, nawet te oddziały szturmowe zostały wyposażone w też te Gewery czterdzieści trzy. One mogą się kamuflować, no. To jest raczej początek końca.
Odcięto naszą strefę.
Wreszcie, po dwunastu prawie minutach Nariko postanowił odciąć swojego przeciwnika od zasobów paliwa. Nawet się to udało trochę. Tylko niestety dwa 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 chyba. Tak, no.
Możemy teraz oślepić wroga, tworząc zasłonę dymną.
Granat Pepans nie został użyty, ale w odwrocie właśnie czekają ich chłopaki z gewerami. I tyle z niego było. Uch, jeszcze. <laughs> Rozjechali tego trupa. Masakra. Rozwalił wóz temu typowi, co woził kapustę. No, Nariko, więcej strzelców. Mamy, wysiedli wreszcie po pięćdziesięciu latach. Nariko przypomniał sobie, że jednostki amerykańskich załóg z jednostek pancernych mogą wysiadać i naprawiać takie rzeczy. Nie są potrzebne jednostki tyłowe. Ale oczywiście, kiedy ma się czołgi, to przydałoby się, żeby była taka jednostka do naprawy. Atakuje nas piechota wroga. Uwaga, tylny pancerz. dwa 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 od razu używa stratega pancernego i wycofuje się. Nariko będzie go gonić. Przejeżdża przez dym. dwa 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 od razu robi skręt. Mm, mm, mm. Wjechał właśnie tutaj pod osłonę tego paka. Ale czy uda mu się przeżyć? Nariko myśli, myśli, co by tu robić. Jedzie od tyłu. Wym, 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 wym. Obrócił się działem i nie, Nariko jednak tym razem udało mu się przechytrzyć trochę wroga i nie pojechał tędy. O, <laughs> ale i tak Pak oddał w niego jeden konkretny strzał, niszcząc mu główne działo. O Jezu. No i strzelcy zaraz będą tutaj są, ale bez doświadczenia to oni nie zrobią zbyt dużo. A Niemcy, patrzcie, jak ładnie ekspią. <laughs> A nawet tutaj są już Niemcy, już nie ma gdzie wycofywać tego <laughs> biednego Stewarta.
Próbuję zająć punkt.
Zgnieść ich. Naga broń. Ten jak patrzcie, nie wie do kogo celować i odstrzelony. Ta, to będzie zasobowo zwycięstwo. To, to już teraz jest zwycięstwo, nie? Dla Niemców, ale pytanie brzmi, ile jeszcze potrwa to wykrwawianie Narika? Kolejna gra chcesz komentować? Nie, raczej chyba nie. Chyba pójdziemy sobie na tego Wikingera sprawdzić. Coś tak mi się wydaje Nariko.
Nasz oponent ma trzysta punktów. Trzeba bardziej się postarać.
Trzeba bardziej się postarać. No, to jest tyle. Znowu jest przy, przytegowanie do sztabu. Dlatego Nariko nie chce komentować swoich powtórek, bo tak się właśnie boję, że one zawsze tak się kończą. Granatem! Ptrz, ogłuszenie.
czterdzieści minut Wikingera. Nie wiem, ile trwa ten Wikinger. To jest mapka po prostu. Mniej więcej punkty tam były napisane. Na ile jest przeznaczona rozgrywka, nie? Ale ile będzie trwać, nie mam pojęcia. Nie wiem też, czy będzie to dobrze się komentować. Jak coś, to będę przyspieszać i zobaczymy, jak to wyjdzie. Nariko klasyk, czyli brak broni zespołowej. No.
Silniejszych jednostek.
Super, super jest. Tu też mi się wydaje, że możemy przyspieszyć, bo dwa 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 jedzie na zwiat. O kurwa. Amerykanie są w szoku. Wjechał, rozwalił ambulans. Jakimś cudem w ogóle ten ma drugi poziom doświadczenia i znalazł te jednostki szturmowców. Panzerfaust od razu leci. Tum, tum. No uszkodzony silnik, tutaj w ogóle miny niemieckie. I o, chłopak wypadł. Zębatka też wyleciała, zęby też wyleciały. Wszystko wyleciało. I kapitan się pojawił. Chyba żeby tutaj... <laughs> To jest kozioł ofiarny. Nariko przyzwał kapitana, żeby na niego zrzucić całą tego. Całą odpowiedzialność za przegraną w tym meczu pewnie. pięćset manpowera w banku, to też prawda. I wszyscy do domu. O Boże.
Zaatakowano jeden z punktów. Właśnie odcięto nam linię zaopatrzenia.
Kapitan już nie wie, w którą stronę chodzić. Granat i kontrgranat, tutaj dymiak. O, o, o. Wszedł do tego dymu. Poszedł tutaj, żeby zneutralizować jeszcze jeden punkt zwycięstwa, bo Nariko chyba zdał sobie sprawę, że ma już tych punktów całkiem niewiele. Ale pan kapitan jeszcze zbugowany w odwrocie. Saperzy nie dali mu uciec po prostu. Zablokowali go ciałem. Tyle, koniec. Nariko składa broń jeszcze na koniec, kurwa. Ciekawe, czy to był głos Narika. No tyle, no co tu można powiedzieć na tej grze? No Nariko chciał na żywo, no ale dlatego nie lubię komentować jego powtórek, bo to często tak się właśnie kończy, że zaczyna się jako tako, ale im dalej, tym gorzej, aż w końcu właśnie przeciwnik dominuje absolutnie wszystko i już nic nie da się zrobić. Ona tutaj Sturmpanzer, Brummbär przyjechał, żeby dobić już wszystko. No tyle, no, dziękuję za uwagę, miejmy nadzieję, że takie czasami odklejki narikowskie wam się podobają i do następnego cięcie.